Cześć! Chciałem dzisiaj poruszyć temat, który okazuje się dla wielu z Was bardzo ważny. Często jest poruszany przy okazji wyboru nowego roweru, mianowicie to, czy wybrać rower crossowy, czy rower górski oraz dlaczego z jednego nie zrobimy drugiego. Oczywiście wszyscy wiecie doskonale, jak wygląda i czym się charakteryzuje rower górski. Przez lata przyzwyczailiśmy się, że jest to rower na kołach dwadzieścia sześć cali, terenowych oponach z przednią korbą posiadającą trzy blaty i przynajmniej dwadzieścia jeden biegów. Oczywiście przez lata wiele się zmieniło. Obecnie, jak pewnie dobrze, dobrze wiecie, posiadamy rowery górskie na kołach również dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem i pół cala, a standardowe dwadzieścia sześć praktycznie przechodzi do historii. Jednak pewne cechy pozostały. Przez długie lata rowery górskie były wybierane przez gro rowerzystów z tej zasady, że były po prostu najbardziej uniwersalne. Taki rower pozwalał z jednej strony pojeździć po asfalcie na takie typowe niedzielne przejażdżki, a z drugiej strony również umożliwiał jazdę w terenie i to nie tylko sportowcom, gdyż no przecież każdy z nas czasami ma potrzebę po prostu, żeby wybrać się w nieco bardziej e, dziki teren. Oczywiście rowery górskie niosą ze sobą pewne ograniczenia. Siłą rzeczy są niezbyt wygodne, e, zwłaszcza te, które są sportowe, mają agresywną geometrię, która ułatwia podjazdy i zjazdy, dlatego dla osób, które jednak większość czasu spędzają na płaskim, nie będą najlepszym wyborem. Od kilku lat możemy wybierać spośród rowerów, które zdecydowanie bardziej odpowiadają potrzebom większości rowerzystów niż rowery górskie. Są to oczywiście rowery crossowe. Czym charakteryzuje się typowy rower crossowy? Jest to rower, który zwykle posadowiono na kołach dwadzieścia osiem cali, na stosunkowo wąskich oponach, mniej więcej od jeden i pół do jeden przecinek siedemdziesiąt pięć cala. Z wyglądu w zasadzie przypomina nieco rower górski, natomiast pewnie każdy, nawet laik zauważy, iż geometria takiego roweru jest zdecydowanie bardziej komfortowa. Pozwala na zajęcie bardziej wyprostowanej pozycji za kierownicą, więc siłą rzeczy rower jest dużo bardziej wygodny i uniwersalny. Oczywiście nie pozwala na tak agresywną jazdę w terenie jak rower górski, jednak absolutnie można na nim zjechać z utwardzanej nawierzchni, wybrać się na przejażdżkę po lesie, tudzież szutrowych drogach. Dodatkowo rower crossowy zdecydowanie łatwiej utrzymuje prędkość na utwardzanej nawierzchni, więc patrząc po tym, gdzie większość z nas na rowerach jeździ i uwzględniając fakt, iż naprawdę rzadko wjeżdżamy w dość trudny teren, tego typu rower w zupełności da sobie radę. Przejdźmy jednak do sedna sprawy. Wielu z Was, zastanawiając się nad wyborem rowera, traktuje rower górski i rower crossowy w zasadzie jako swoje substytuty. W szczególności kwestia ta dotyczy wyboru roweru na kołach dwadzieścia dziewięć cali. Często, zresztą słusznie, dostrzegacie, iż koło dwadzieścia osiem cali, jakie spotykamy w rowerze crossowym, a koło dwadzieścia dziewięć cali to praktycznie to samo.
Oczywiście rozmiar obręczy w takim kole jest ten sam, a dwadzieścia dziewięć cali bierze się stąd, iż średnica koła policzona jest tak naprawdę po średnicy opony, która siłą rzeczy w rowerze górskim jest większa, bardziej balonowa. Jednak tak naprawdę nie są to jedyne różnice i wbrew pozorom nie zrobimy z roweru crossowego roweru górskiego, ani odwrotnie, więc tego typu zakup wymaga zdecydowanego przemyślenia. Jakie więc są trzy główne powody, dla których nie zrobimy z roweru górskiego roweru crossowego i odwrotnie? Po pierwsze, w rowerze crossowym nie założymy specjalnie szerokich opon. Konstrukcja widelca przedniego oraz tylnego trójkąta sprawia, iż zmieścimy tam zwykle maksymalnie opony o szerokości jeden przecinek siedemdziesiąt pięć. Oczywiście można w tej szerokości znaleźć opony o stosunkowo agresywnym bieżniku, jednak w nawierzchni trudniejszej, takiej jak na przykład kamienie, tudzież po prostu podczas szybkiej jazdy poza terenem utwardzanym, tego typu opona nawet z agresywnym bieżnikiem nie będzie spisywa-, spisywać się dobrze. Jak pewnie wiecie, w, na przykład w cyklokrosie, który jest bardzo techniczną odmianą kolarstwa, jeździmy na wąskich oponach nawet po piasku. Jednak piasek, tudzież błoto, to zupełnie inna nawierzchnia niż to, co tak naprawdę spotykamy bardzo często w górach. Czyli bardzo szybkie zakręty po luźnej nawierzchni, kamienie. Z tego typu nawierzchnią opony o szerokości maksymalnej, którą jesteśmy w stanie zmieścić w rowerze crossowym, nie dadzą sobie rady. Kwestia druga, geometria. Rower crossowy zawsze będzie miał dużo bardziej rekreacyjną geometrię niż rower górski, co oczywiście przyda się nam podczas codziennej jazdy, kiedy będziemy mniej zmęczeni, mniej będziemy obciążać swój kręgosłup tudzież przedramiona. Natomiast jeżeli będziemy już chcieli wjechać w trudniejszy teren, to tego typu rower, kiedy dojdzie do ostrzejszego zjazdu lub podjazdu, nie będzie spisywał się zbyt dobrze. Podczas gwałtownego zjazdu, przez fakt, iż ma dość prosty kąt główki, będziemy dość szybko opadać przez kierownicę. Podczas natomiast agresywnego podjazdu dość łatwo będzie podrywać kierownicę od ziemi, przednie koło od ziemi. E, oczywiście tego typu wartości zdecydowanie ograniczają możliwości jazdy w terenie. E, no jak sami zauważyliście, no pewnie na takim rowerze ani się nie pościgacie, e, ani szczególnej satysfakcji z jazdy poza utwardzanymi drogami mieć nie będziecie. Kwestia trzecia to zastosowanie w rowerach crossowych standardowo amortyzatorów o stosunkowo krótkim skoku. E, tego typu widelce mają kilka wad, których sprawiają, że nie nadają się specjalnie do jazdy w trudnym terenie. Po pierwsze jest to właśnie mały skok, który może się okazać niewystarczający na duże nierówności. Po drugie jest to fakt, iż tego typu widelce są stosunkowo wiotkie. Nie są zbyt sztywne bocznie, no nie taka ich rola. Generalnie mają wystarczyć do tego, aby wybierać małe nierówności w asfalcie, tudzież w polnych drogach. W zupełności nie poradzą sobie z mocnymi przeciążeniami bocznymi, takimi jakie spotkamy na przykład podczas uślizgiwania się przedniego koła na kamieniach. Dodatkowo do tego typu roweru praktycznie nie mamy możliwości założenia widelca z większym skokiem. Nawet nie tyle dlatego, iż jest to fizycznie niemożliwe. Oczywiście rura sterowa zwykle ma jeden i osiem dziesiątych cala, więc wsadzimy tam praktycznie każdy widelec. Natomiast geometria ramy jest taka, iż włożenie widelca o większym skoku niż te standardowe sześćdziesiąt parę, siedemdziesiąt milimetrów absolutnie zdemoluje nam geometrię roweru. Nie będzie on ani wygodny, ani specjalnie funkcjonalne. Dodatkowo zmienią się kąty główki, przez co będzie ona dużo bardziej odchylona, a tym samym obciążona. W związku z czym podczas gwałtownych, dużych nierówności możemy wręcz uszkodzić konstrukcję ramy. Wkrótce wielu z Was stanie przed wyborem roweru. Cóż, trudno ukryć, iż ceny po sezonie zwykle są bardzo atrakcyjne, dlatego wielu z Was trafia do sklepów rowerowych. Mam nadzieję, że informacje, które dzisiaj uzyskaliście, pomogą Wam podjąć naprawdę dobrą decyzję i kupić taki rower, jakiego faktycznie potrzebujecie.